Maciej mnie zmusił. <laughs> Muszę się przywitać, przepraszam bardzo. Witamy w kolejnym odcinku i zapraszamy na miłą zabawę.
Zapraszamy. No dzisiaj u nas taki zakręcony dzień. Dużo się dzieje, a mało nagrywane. No nie wszystko.
A
Nie ma czasu, nie wszystko da się nagrać, nie wszystko wolno nagrywać, także no takie kombinacje. W każdym razie, no w tej chwili już zaczyna się dla nas weekend, także sklepik jest zaopatrzony, wszystko co powinniśmy pani przekazać, pani przekazaliśmy. Ktoś mówi, że ciężarówek nie ma. No jest. Także wszystko co było do przekazania pani przekazaliśmy, wszystko co było do zrobienia zrobiliśmy i mamy teraz już wolne i jedziemy w miejsce, gdzie już byliśmy wcześniej, no ale jest fajnie, no to czemu nie pojechać jeszcze raz?
lubimy spędzać czas na świeżym powietrzu.
No oczywiście. Także ja wyglądam jak idź po wino i nie wracaj. Co robić?
Nie.
Kogo to interesuje, także ten. I co? Widzimy się za niedługo w innym miejscu.
No Maciej, teraz powiedz nam, gdzie jesteśmy.
No. Tam, gdzie tygryski lubią najbardziej. Pokażmy w prawo, jak wygląda.
Proszę bardzo. Ola. O Jezus.
Droga najlepsza. Świeżo klepana.
<laughs> Tak wyglądają drogi po deszczu. A tutaj jest Smelly River. Smelly, smelly. I tu jest pięknie. Proszę, jaki ładny domek na wsi. I blaszany.
Jest drewniany.
Albo coś takiego. Proszę bardzo. Ma klimacik.
No i dobrze, gdzie my dotarliśmy? No chyba już do dobrze znanego wam miejsca. Zaplanowaliśmy sobie przyjechać Na frisbee. A co się stało?
Zalane pola są po deszczu i nie ma w ogóle jak ten. Może w kalosz albo w kajaku.
Nie wierzę. Idę to zobaczyć. What the... Czyli mieliśmy w planie,
No doskonale.
proszę bardzo, porzucać sobie frisbee. No i tak jak słyszycie, wiadomość jest taka, że
Tam, gdzie my ostatnim razem byli.
wszystko jest zalane, te pola ryżowe, no jest po prostu pora deszczowa, no i co ma? Śnieg tu nie będzie leżał, a po prostu to wszystko jest zalane. To krzyżuje nam plany, pogoda krzyżuje, ale za to pięknie pola wyglądają. Taka zieleń soczysta, ja nie wiem, czy kamera to oddaje. Tu już jest zielono, ale tam ten ryż, no, jak spojrzycie na odcinki nasze z Bali, no tam to w ogóle już jazda, bo to się ciągnęło aż po horyzont te pola. Ale ja nie dowierzając, idę sprawdzić, czy mieli rację, czy nas tu w bambuko nie robią, że im się nie chce chodzić. Tak. Już widzę, że wszystko jest zastawione. Te pola, na których tutaj graliśmy, są już zastawione. Tam już widzę, jest mokrawo. Wy może jeszcze nie, bo ja jestem z osób niskopiennych. O, tutaj też macie wszystko zagrodzone, bo żeby im krowy nie wchodziły, bo rozgniotą wszystko. Woda, wszędzie stoi woda. Oj, oj, oj. No chcieliśmy coś wam pokazać. I co? I wychodzi jak zawsze. Na Bali to są rodzaj z takiej palmy specyficznej. Tutaj nie chciałbym w beret dostać. Są właśnie takie kokosy. Zupełnie inaczej smakuje niż ten kokonat taki tradycyjny. To jest taki kokos jakiś, nie wiem, rodzaj. Słodkie, ale specyficzny smak ma. No właśnie, tutaj wszędzie woda. I tak no nie całkiem nam przypadł do gustu. Próbowaliśmy, ale no bo próbować trzeba wszystkiego. No trudno. Może znajdziemy jakieś zajęcie dla nas. Może trochę inne. Kaszana.
No i jedziemy dalej. Podbijać okolice Siem Reap. Mamy niespodziankę dla was. Ale wyjaśnimy później, co się stało, że się...
No ja mówiłem już.
Aha, no właśnie.
Że wszystko zalane. A tutaj się przedostajemy, bo Pawciu wymyślił.
Ale jest, patrzcie na to, te drzewa, ta roślinność na tych wsiach, to jest tak pięknie.
A teraz Pawciu wymyślił, że jedziemy inną drogą. No i patrzcie, gdzie my nas wpakowało.
Fajnie.
No. A to jest chyba przystanek autobusowy, ale...
Na pewno to jest przystanek autobusowy. Tak, tak, tak.
Proszę. Z dziurą.
Tu jest łazienka.
No nie będę pani nagrywała, ale pani się kąpała. O, dzieciaki. Hello! I tu mamy szkołę.
Ja, nie.
Dzieci.
Nie.
O matko jedyna, Maciej. O, a takie są piękne drogi.
O, a tam jest klasa.
Tu jest klasa. Dzieci się uczą. Hej! Suzdej! <laughs>
Dobra, zaraz nas nauczycielka ochrzani.
Lecimy dalej.
Uciekamy.
Tak. <laughs>
To będzie akcja.
A tu jest, o proszę. Dalsza część szkoły. To jest chyba publiczna, Maciej, tak?
Tak, publiczna szkoła.
To jest publiczne, prywatne inaczej wyglądają. Ale też są niczego sobie. Mają place zabaw, boiska,
Hello, hello.
więc okej.
Gonimy pawciów teraz.
Tak.
Dotarliśmy na miejsce. Dla zorientowanych to już będą wiedzieli, gdzie jesteśmy. Przyjechaliśmy, no nie dało się z tym frisbee, to przyjechaliśmy na pole do minigolfa. Uhu! Tak jest. Będziemy grać w minigolfa, a ty wam pokażę coś. Wow, ten dołek będzie fajny. Dołek numer 11. Słuchajcie, jeszcze nie wiem, o co tu kaman. Dołek numer 11 i wygląda tak. Uuu, no chyba nie trzeba będzie tutaj wskakiwać, co? Bo no tu jest dołek numer 11. Także z takimi figurkami. Jesteśmy tutaj na tym mini polu golfowym. Wygląda to tak. To jest dołek numer 10. Czyli tam gdzieś się startuje. Będzie trzeba sobie tutaj drogę w jakiś sposób wybrać i jak najmniejszą ilością uderzeń zrobić ten. No, wszyscy myślą, że jemy Rosja. Dobra. Także tam jest 7. O, spójrzcie, tutaj też są takie zamki. Wow. I już do następnego. No i tam też są zamki. Suzdej? Suzdej bon. Pan tutaj chodzi, sprząta. A my mamy kolejne części jakby od różnych świątyń. No i taką rundę sobie strzelimy. Nie wyszło frisbee, to będziemy mieli inną dyscyplinę. Będzie ciekawie. Ok. Tutaj wam pokażę, bo my jesteśmy na totalnej wsi. Tradycyjne powozy. Suzdej. Tak wyglądają tradycyjne powozy khmerskie.
No jak widać nadal w użyciu. Prawdopodobnie najlepiej się sprawdzają na tych polach ryżowych. Teraz słyszę zawód Pawcia, że odwalił kaszanę. No dobra, no my tutaj sobie pukamy, stukamy. Tam. Gra jest w toku. Kolejny dołek. Kolejny pad. Proszę bardzo.
To 3.
3. I spójrzmy, czy Natalia wykończy to. Ups. Wow!
Ale
Wow!
A, no cóż, będzie za piątym. No, tak jest.
No jest.
kur.
Jest. Uwaga, mamy kolejny dołek. Nie, Pawciu, w drugą stronę. W drugą, w drugą.
Poczekaj, tu jest pełno krzaków.
Ale uwaga, teraz tak.
Poczekaj, nie, nie, trzeba wysprzątać to, bo to jest...
Tu trzeba, każdy z tych pomników jest ulokowany, znaczy w każdym z takich tych, to jest ulokowana taka dziura. Ale w ostatnim, nie dość, że jest hopka, proszę bardzo, to jeszcze trzeba trafić w taką rurkę. To wszystko ma wyjść tędy i mamy trafić w ten dołek. Dołek numer 5 i ma być 5 uderzeń. Także zaczynamy. Pawciu nadal, nadal nie, a już 3 uderzenia. Spokoju, spokoju, dżentelmeńsko gramy, dżentelmeńsko gramy.
Ale piękne są te ozdoby.
Ale to trzeba zauważyć, że Pawciu nadal nie może wbić w miejsce, gdzie to jest najszerszy <laughs> spośród wszystkich.
Ile? 4?
<laughs> Słuchajcie, dobrze, dobrze.
Gdzie to jest?
No, w drugą stronę niżeli powinno, <laughs> także niedaleko. Także tu niektórym widzę nerwy puszczają. <laughs> Piłkę zgubił od golfa, no ludzie, mini golfa. <laughs> Dobrze, tak, tylko nie łap skorpiona. Ptaszka, który ładnie śpiewa. On jest w klatce, która jest otwarta. Czasami mają w takich miejscach, właśnie gdzie sobie odpoczywają na takich leżankach, to mają gwarki albo inne gatunki gadających ptaków. Takie są mniej więcej koszty. Tutaj za osobę to jest jakieś $5. No i zabawa przednia. Zwycięzcą okazała się Kasia.
Yeah!
Brawo. Tutaj pokażemy punktację.
Na zawsze. Zostanie to zapisane i zapamiętane.
Tak. Kasia wygrała.
Do tej pory nie wiem, jak to się wydarzyło.
Drugie miejsce ja, Pawciu i Natalia na końcu. Także sukces.
Co to znaczy, że Pawciu i Natalia na końcu?
<laughs> No tak już później to...
Ja na trzecim miejscu.
No dobrze, jesteś na pudle, jesteś. <laughs>
Yeah, we're leaving soon.
No, przyjechaliśmy do nas tutaj, do pani Warzywko. Po mango, po arbuza, ale te mango to jest takie, no zielone, to ni hu hu.
Musiała gdzieś pojechać po Wiem, gdzie jest.
No to będziesz musiał.
No na rogu ma. Idziemy, ona ma arbuzy, ma wszystko.
No dobra, to pojedziemy.
Dobra, to jedziemy tam.
Okej, to jedziemy w inne miejsce. No i jesteśmy w kolejnym miejscu, tutaj są sprawdzone punkty. Tutaj mamy, proszę bardzo, żółciutkie mango. Tam jest papaja, tam jest gdzieś tutaj jeszcze dragon fruits, także tutaj mamy takie sprawdzone miejsce, że na pewno są pyszne, słodkie i... Ta. No i co, pogoda nie napawa optymizmem, ale to lepsze niż bym miał śnieg lecieć. Przynajmniej nie trzeba łopatować. <laughs> No i stare przysłowie węgierskie mówi: pańskie oko kurę tuczy, albo coś takiego było. Coś mniej więcej w tym stylu. Te się chowają tutaj, a tamte po prostu z dystansem. Taki social distance mają. O, wychodzi nowy kogut. Proszę bardzo, nowości, ale on już tu kic, kic, kic. I ewakuacja. I dzisiaj Marcin przybiega do mnie i mówi: ty do cholery, jakiś kot na nasze kury i na te maleństwa nasze. I normalnie jakiś taki rudawy kot. I dosłownie na nie się rzucał. Także przylecieliśmy mu tutaj <clears throat> przetłumaczyć, że to nasze kurki i ich ruszać nie wolno. Delikatnie. Także tak to tutaj. Mamy problemy właśnie z tymi kocurami. Właśnie też jedna opcja, czy siara po prostu nie przestraszył się czegoś. Coś mogło spowodować, że po prostu wyskoczył nam tutaj przez płot. Ewentualnie coś go capnęło i po prostu wywlekło go, bo Prambaj, nasz kotek, to jest cała historia właśnie z nim związana. Stąd się wziął Prambaj, czyli 8, bo jedno życie to po prostu przyszedł kot od Marcina. Wyciągał go i aż tu zawisł na tym płocie. Marcin w nocy schodził i na latarce zobaczył, że z tamtej coś piszczało i go znalazł po prostu przewieszonego za szyję na tych szczebelkach. I także głowa utknęła Prambajowi między szczebelkami. No i tak go Marcin znalazł. I dzięki temu, że utknęła, to już, jak to się nazywa, nie mógł tego naszego kota wyciągnąć, to poszedł ten duży i jeszcze jednego chciał wyciągać. Tylko w tym momencie Marcin już był, bo już koty zaczęły robić taką panikę i po prostu tam była zadyma. No i tak nasz Prambaj z 9 żyć zostało mu 8.
No wy tego nie czujecie, ale czuję ewidentnie ktoś tu znowu jakiś plastik pali. No ale dobra, my plastic is fantastic. Zbliża się wieczór, to już przed komarami właśnie takie rzeczy robią tu, że plastikiem palą. O, aż w gardło gryzie. Machamy.
Machamy.
Kolejny odcinek kończymy o poranku. Dlaczego? No byliśmy wczoraj w miejscu u znajomych, siedzieliśmy w całym dużym gronie. Nie wszystkie osoby chcą być filmowane, niektóre są tam dzieci i też sobie osoby nie życzą, żeby były filmowane dzieci, co oczywiście rozumiemy. No dlatego robimy, nie zostawiamy, znaczy nie bierzemy telefonów do ręki. No po prostu takie tam mamy zasady, a wesoło było, bawiliśmy się przednio. I co? Także ten odcinek kończymy. Jeszcze raz bardzo dziękujemy za wszystkie subskrypcje, za obejrzenia.
Dziękujemy bardzo.
Także właśnie jeszcze raz, oglądacie Państwo, wrzućcie subskrypcję. Tak nam kazali mówić, to no to wrzucajcie tak, komentarze, tak.
Łapeczki do góry, komentarze, <laughs> like.
Staramy się na bieżąco odpowiadać na komentarze, no ale życie jest takie, że no nie spędzamy jego przed komputerem cały czas. Także jeszcze raz bardzo dziękujemy. Do zobaczenia.
Dziękuję.